Witajcie, widzowie, w tym prostym poradniku. Jak gracie na Gencashu, to dobra sprawa, bo po prostu gdzieś, gdzie macie jakieś generatory, gdzie kopiecie gdzieś i a wam nie chce się na przykład odchodzicie na komputer na 2-3 godziny, to trafiliście na dobry poradnik, bo pokażę wam jeden mod na Feather. Jak gracie na Featherze, to zapraszam do oglądania. To ten mod nazywa się jak Player Automa. Automa. Musicie tego pobrać. Na przykład ja sobie teraz bym chciał ten, mam te przeglądanie modów. Player Automa. I to klikacie i jaką macie wersję, to to dodajecie. Na przykład ja mam 1, tak, to działa do 1.20, więc jak gracie na tych wersjach, to polecam. A jak nie gracie, to teraz odpalamy Minecrafta i wam zaprezentuję, jak to działa. Jak komuś to nie będzie działało, no to trzeba albo poszukać, jak nie będzie tego moda, no to musicie pobrać go albo z mod takiego, wam pokazuję. Mody. Klikacie sobie tu mody, przeglądanie i musicie modrych. I tu możecie też na tym, tutaj możecie też, tutaj też jest download i wszystko, ale lepiej chyba na Featherze. Bo na Featherze szybko, łatwo i skutecznie. Jak nie chcecie, to dobrze działa, jak na Gencasha gracie albo ten coś. Ja wam to pokażę, zaprezentuję, jak to działa na Gencashu, bo to jest OP. Jak idziecie do szkoły i będzie wam automatycznie kopało. Jak szukacie akurat takiego poradnika, to... Bo dużo osób tak mówi, że właśnie moi na przykład koledzy szukają takiego, że... A niektórzy moi koledzy akurat nie mają Feathera, więc lepiej to na Featherze robić, ale jak nie macie, to... Jak macie premkę, to lepiej to robić. Jak na przykład zaprezentuję na przykład Anarchii. Macie cobblestoniarkę. Kopiecie i macie tak około ten.
Kiedy wrócicie ze szkoły, gdzieś tak macie 4, to lepiej, to na anarchii też to się opłaca, tylko jak chłopy cię znajdą, to trochę słabo, ale jak będziesz patrzał, albo sobie, nie wiem, na przykład chcesz coś obejrzeć, to jest git. Wchodzicie sobie na przykład CraftCube albo na anarchię, w co chce grać, to wchodzicie na GenCache'a. Kierw. Kliknąłem źle. Trochę lagi są. Albo ja mam lagi, nie wiem. To klikacie GenCache. Kiedy was już załaduje? Trzeba chwilę poczekać. Tak was załaduje, to już wam wszystko pokazuję, jak zrobić prostego moda, bo to jest prosty. Wystarczy kliknąć dwa przyciski i już to ci działa. Nawet mniej może. Nie no, więcej trochę, ale... To w końcu to załaduje, czy nie? No. Jak będę miał zresetować Minecrafta, to trochę słabo, bo... To kiedy czekamy, to zobaczcie, szukacie na przykład prostych. To mogę wam pokazać, jakie mody są takie. To jest takie fajne, bo to jest fajne, ale załadowało? Nie. Trzeba zresetować Minecrafta, bo czasami już tak jest. Już. Jak chcecie, mogę zrobić więcej poradników, to musicie pisać do mnie albo na tym. Możecie gdzie chcecie pisać do mnie, ale w ogóle to ten mod to chyba jest w ogóle najlepszy mod. Tylko oni... To też, to w następnym odcinku wam pokażę wszystkiego moda. Bo to jest fajny mod, ale tylko na anarchię, tylko na anarchię. Jak nie oglądaliście niektórych tak porad opi fabryk. Better R. To też jest fajne. Tylko to nie działa na anarchii, bo Kiedy nam się odpala Minecraft, to jeszcze jak gracie na anarchii, to też ten mod jest dobry, tylko kiedy, nie wiem, na przykład tak na godzinę, bo po tak już 5 godzinach mogą cię znaleźć. Widzę, że jak będzie 5 łapek w górę i 50 wyświetleń, nagrywam kolejny odcinek z poradnika, ale za to na LT Rynek, czyli na moda fajnego, którego sam używam, bo jest dobry. I teraz czekam, aż nam się załaduje Minecraft. Jak wam się załadował, no to wiadomo, wchodzicie na waszego ulubionego serwer. Niech to no. Dobra, pokażę na jakimś innym może serwerze. Nie, w sumie tam jest najlepiej. Chwilę trzeba poczekać, to... No. A i tu... Feather to chyba najlepszy launcher. Jedynie, że chcecie na Lunaru, to też jest dobry launcher. Wszystkie launchery są dobre, tylko wiadomo. Jak chcecie, to ja mogę nagrywać z Robloxa i robić live z losowań. A to później wam powiem wszystko. Nie no. Jak wy też tak macie, to każdy chyba tak ma właśnie na CraftCube, bo CraftCube to... O. Jestem. Ja wam to na początku zaprezentuję na przykład na lobby. Będzie lepiej. Albo nie, dobra. No dobra, na początku na lobby. Jak chcecie sobie zrobić na przykład takie... Wy sobie to wybieracie, jak chcecie. Idziecie sobie na przykład tutaj na środek. Klikacie O, czyli O na klawiaturze. I klikacie Start Recording. Kiedy kliknęliście, róbcie to, co chcecie, czyli na przykład tak, kopcie, żeby to wam kopało, albo jak chcecie tak, to na wprost. Potem klikacie Stop Recording. Potem Start Looped Replay. I wtedy to robi te ruchy, co ty robiłeś.
I jak chcecie to zatrzymać, to klikacie K i wam przestaje. I to jest prosty poradnik. Pokażę wam jeszcze na Gun Cashu, jak uda mi się wejść. Jak się nie uda, to kończymy odcinek i zapraszam do subskrybowania, jak wam się podobał ten poradnik. Będzie więcej takich poradników, bo... No i dobra. A na przykład tutaj to działa tak lepiej, bo idziecie sobie tutaj na przykład, klikacie o Start Recording i robicie takie ruchy, jak chcecie. Takie na przykład, o, tak jak ja teraz. Klikacie Stop Recording i Start Open Replay. I sobie tak czekacie, czekacie. Że kiedy się to nie odnawia, to jeszcze akurat to będzie nie kopało, ale kiedy to się odnowi, to kopie i... Na przykład teraz sobie klikam K i pa, widzowie, jak wam się spodobał ten materiał, to możecie zasubskrybować, a jak wam się jeszcze spodobał bardziej, to like.